GeoGuessr I R L. Zgadniesz, gdzie musisz jechać? Wygrywasz.
Uwaga, z kim Marta będzie w drużynie?
Asia!
Ej, dobra!
Dobra.
Ej, czyli jest bliżej do nas!
Czyli ja będę z którymś z chłopów.
Ej, ale słuchajcie, w tym momencie losują się już dwie pary tak naprawdę.
Tak.
Będziemy wiedzieli, kto jest drugą parą.
Kto?
Wygrywamy,
Wygrywamy jak zawsze!
Jeszcze nigdy nie byliśmy razem w parze!
Po dwóch miesiącach! Tak!
Let's go! To musiało tak być, Bóg losów zadecydował.
Ja, jak się nazywa nasza para?
Głupi i głupszy.
Głupi, głupi i głupszy, szczerze tak.
Ludzie muszą na nas poczekać trochę.
No tak.
Nie, bo oni, Bóg losów chciał, żeby znowu wygrała porządna tutaj parka, tak?
Oczywiście, tak. Para zwycięska.
Para zwycięska.
Tak, zobaczymy, zobaczymy, przecież to jest Asia, która studiowała geografię, więc my tu mamy
No to prawda.
To prawda.
małe ułatwienie.
W nazwie- W nazwie studiów jest GeoGuessr.
Ty, Michu, masz tylko lekkie utrudnienie, ale przy autostopie to może się przydam chociaż.
Michpol, firma, firma od wygrywania odcinków,
Michpol. Firma od wygrywania.
Ej, dobra, ja teraz zdam sobie sprawę. Asia zna się bardzo dobrze na lokalizacji i generalnie na tych wszystkich terenach I P. A my z Alanem najprawdopodobniej będziemy strzelać. A wiesz, co byłoby najlepsze? Jakbyśmy strzelili i trafili dobrze, bo jak gram w piłkę nożną, to umiem strzelać na ślepo.
A ja umiem bronić, więc nie trafisz.
Ja jestem...
Ej, ja się jaram fest, że my wracamy do realiów twoje pięć minut trzy.
No. Każdy samochód to stracona szansa.
O nie! Jakieś auto podjechało!
Witamy W odcinku, musimy lokalizację, wyślą menadżerki.
Was. dzisiejszym w którym znaleźć którą nam
I wszyscy dostaniemy to samo miejsce w tym samym czasie i od razu się zaczyna wyścig i od razu biegniemy.
Jak... I ogólnie ja nie widzę tutaj światełka w tunelu, bo jestem na stu procentach pe- pewny, że nie będziemy wiedzieli za nic, gdzie to jest.
Dobra, uwaga, czekamy na zdjęcie.
O, je.
Filmik.
Eee, jest jakieś jezioro.
Jakaś woda.
To nie jest ten zakrzówek?
Oj, to jest Nie, w ogóle.
W tym momencie Marta zdała sobie sprawę, gdzie musimy dojechać. Jest to niesamowite miejsce, ponieważ tam sześć miesięcy temu zaczęła się nasza przygoda. Jeszcze wtedy nikt nie spodziewał się, że wspólnie stworzymy projekt i w tym momencie będziemy nagrywać dla was daily. Życie jest niesamowite.
Twoje pięć minut.
Ej, jest ta wyspa! Ej, to jest lewo, trzy. Ej, lecimy, dawaj, od razu lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy.
Ej, ej, ej. Co? Wiem, gdzie to jest.
Dobra, my już!
Dobra, chłopaki chyba już wiedzą i lecą, więc co? Myślisz, że to jest tam? Bo ja ci muszę zaufać. Bo ja nie wiem, czy to jest tam.
Ja to, ja to pamiętam, mi się wydaje, że dlatego to dali, bo wiedzieli, że będziemy to kojarzyć.
Nie.
Ja wiem, jak się nazywa ten hotel.
No.
Możemy kogoś poprosić, żeby nam sprawdził, jakie to jest miasto. Bo może nam ktoś sprawdzać.
No tak. Tak.
To dawaj, to jedziemy.
W którą stronę?
Czekaj, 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 bo to musimy pomyśleć. Jak tam dojechać?
Ale w lewo czy w prawo?
Nie wiem!
Oni niech biegną, bo to nie jest pojedynek na biegnięcie.
No.
Dobra, wiem, trzeba najpierw auto, na autostradę złapać w stronę Tarnowa. Lemon Resort, tylko gdzie to jest?
Tak,
Słuchajcie, musimy znaleźć dobre miejsce logistycznie do złapania stopa, bo tutaj nikt nam się nie zatrzyma, bo nie ma wysepki. Poszedłbym <laughs> na środku ronda.
Tak.
Stójmy, bo oni idą w złą stronę. My powinniśmy wyjeżdżać tutaj, ale oni o tym nie wiedzą i stoją po totalnie złej stronie.
Nie no, czemu my tu idziemy?
Gdzie mamy iść?
No tam.
Nie ma!
Pytaj się, pytajcie się od razu.
Nie zdążyliśmy o Supra!
Ja mam taką taktykę, że na razie łapiemy autostopa, bo wiemy, w którą stronę. Będziemy, kochani, już mieli autostopa i tam będziemy mogli kogoś zapytać yy, i zobaczyć na jego telefonie dokładne miejsce.
Mam do pani pytanie. Musimy dotrzeć do Lemon Resort, a może pani sprawdzić na mapie, bo my nie mamy dostępu do telefonu. Gródek nad Dunajcem. Dobra, bardzo dziękuję.
To jest kawał drogi.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Damy radę.
Dobra, idziemy na przystanek, łapiemy przystanek, yy, na przystanku stopa na Bochni, cały czas łapiemy.
Wiecie, gdzie jechać?
Tak, wiemy!
No ja też! My też!
Przewalone, że to jest za granicą, nie?
Tak, tak.
Kurde!
Oj, to będzie długi wyścig.
Ale zobacz, my w sumie jesteśmy na początku, więc wiesz, kto nas pierwszy zobaczy, to może myśleć, że...
To prawda.
Prosimy!
Chodź, podbiegnijmy, bo oni łapią nam stopy, zabierają. Alan, musimy ich wyprzedzić. Tak, na bank.
No i Michał, kto by Michała chciał wziąć?
Błagamy, proszę!
I każdy ma miejsce. Proszę.
No nie!
Ty.
O!
Przypał!
Bo sytuacja jest taka, że nagrywamy odcinek, kto pierwszy się dostanie do pewnego miejsca i dostaliśmy miejsce Lemon.
O, to byłoby super.
Proszę nie stawać, proszę jechać da, dalej, dalej, nie ma co. Proszę nie stawać, to wariaty, wariaty, to wariaty.
Co za dzikus.
Kiedy pani gotowa.
Wstyd z nim na miasto iść.
Ja nie wiem, kto to jest, ja go nie znam.
Boże, co za małpiszon, ale
Bob Alan.
Ja na kolanach zaraz klęknę. Prosimy się zatrzymać. Asia,
O lokalizację.
Ale ja myślę, kurde, najlepiej się podzielić, bo teraz dłużej idzie. Ty leć, a ja będę łapać.
Albo ty, słuchaj, musimy dojechać jak najszybciej do hotelu Lemon. Czy mogłabyś sprawdzić, gdzie ten hotel się znajduje?
Tak.
Jest, dziękuję. Gródek nad Dunajcem. Dobra, dziękuję bardzo. Proszę. Dziękuję. Nie masz może auta? Nie. <laughs> Dobra.
Baba!
Jedziecie!
Gdzie jedziecie?
Do Bochni, w stronę Bochni.
Dawaj.
Serio? Siema!
Siema.
Nie! Polu! Zostajemy tu ostatni, ale spokojnie, weźmie nas betoniarka.
Dokładnie. My nie musimy się nigdzie śpieszyć, tak?
Oj, no pewnie.
Przecież...
Przecież mi tu jest fantastycznie.
Jedziemy do miejsca, gdzie było twoje pięć minut. To jest Gródek nad Dunajcem. Nie wiemy, ile to jest stąd, bo nie możemy sprawdzić, ale możesz ty sprawdzić?
No.
I zdecydować, jak daleko byś nas mógł podwieźć.
Do Bochni was mogę rzucić.
O, super, Dziękujemy.
super.
Nie. Nic nie wierzę. Nic nie wierzę.
Błagam.
Napraw mnie.
Co? Co mówisz?
Idziemy do końca.
Naprawdę?
Do końca?
Nie mam co robić w domu.
Nie no, żartujesz!
Ja ja, dziękujemy.
Ja cię kręcę, jesteś królem!
Plusów to wygląda tak, że jak jedna drużyna dotrze do mety, no to kończy się cały odcinek, więc stąd byśmy daleko nie mieli. Nie, słuchaj, Pola, jeszcze pięć minut i będziemy musieli tutaj content nadrabiać spicy pytankami z Instagrama.
Z kim macie najlepszy kontakt w bazie?
O, to ja nigdy nie potrafię do końca na to odpowiedzieć, ale wydaje mi się, że na ten moment, bo to się zmienia bardzo często, ale w tym momencie bym powiedziała, że z tobą.
Tak. Tak. I ja właśnie chciałam powiedzieć, że ja teraz najlepszy na równi kontakt mam właśnie z Asią i z Alanem.
O! Słuchaj, zmierzamy w kierunku Gródku nad Dunajcem.
Żartujecie!
To jest daleko, ale gdzieś po drodze na przykład jakbyście jechali.
No. Gdziekolwiek. Już wszyscy pojechali, tylko my zostaliśmy.
Jesteśmy sami, zostawieni tutaj.
Możemy gdzieś...
Dobra, to by była klasa.
Gdziekolwiek.
Dobra, let's go.
My jedziemy ogólnie do Niepołomic, chcieliśmy jechać na jakieś gofry, ale mówimy, a zrobimy uczynek.
O kurde. Ale powiem wam, że w Bochni też są dobre gofry. <laughs>
Moi mili, moi mili!
Witamy, witamy, słuchajcie.
Witamy w grze! Jesteśmy w połowie drogi, jesteśmy w Brzesku właśnie. I co jest najlepsze, mamy przed sobą, co mamy, Karol, przed sobą?
Mam są zajezdnie, na której będziemy mogli łapać ludzi na stopa. I wiecie co? Siema! Witamy, siema!
Weź nas pod, podwieź.
Weź nas! O, zaczynamy! To jest, let's go!
Kochani, teraz specjalnie dla was Carpool Karaoke.
Miłość, która trwa, pod kątem serce gra. Wszyscy tańczą syćką noc, ogień nam rozpala mrok.
To, co teraz zauważyłem na tym zdjęciu, Pola, to jest dosyć istotny szczegół. Oni są na wodzie.
A, czyli trzeba idealnie y, rowerkiem.
Albo ktoś z nas skoczy.
Albo tak. Czy my się czegoś boimy, Michu?
Nie? Nie.
No właśnie. Więc nawet woda nam nie zaszkodzi.
Ale chore.
Witamy!
Czy moglibyście nas podwieźć?
Tam, gdzie było twoje pięć minut trzy. Lemon Resort to się nazywa. To jest Gródek nad Dunajem to się nazywa.
Wow.
Żartuję.
Co ty dajesz?
Ja pierdzielę, jedziemy, wygramy!
Ja pierdzielę, nie! Nie! Co wy dajecie?
Ścigamy się z tamtymi, słuchajcie, jesteśmy jak nic pierwsi ogólnie, więc niebywała akcja jeszcze takim, takim autem stuningowanym, pan.
Ja pierdzielę, ej!
Witamy w grze! Jeszcze będzie trzeba znaleźć to idealne miejsce, gdzie to było, to znaczy, ja chyba wiem, gdzie to jest, to jest... A w którym miejscu? Mamy tam jeździć nad wodę.
Serio?
O proszę, i dostaliśmy o takie ten.
Tam jest stówka.
A ty wiem, gdzie to jest.
Tak? Let's go! Ja pierdzielę!
O, mi bomba. Dziękujemy bardzo. Wszystko wzięliśmy? Wszystko.
O, Maroko! Zamknęłam oczy i się nagle pojawiłam tu.
Chodź, każdy samochód to stracona szansa
Na to! Na lepsze jutro!
na wygranie odcinka.
Ej, ja się jaram fest, że my wracamy do realiów twoje pięć minut trzy.
No.
Przypomina mi się ten stres, który przeżywałem tam, niesamowite to było.
A, to mi się zdaje, że dopiero na miejscu się przypomni.
Oj, no.
Let's go! Mówię ci!
Szybko, ile minęło? Dwie minuty!
Minuta! Nasz cel to Gródek nad Dunajcem. Nie mamy telefonu, nie mamy map, nie mamy niczego.
Do Jurkowa ma to mogę wrzucić to po drodze.
No naprawdę, to nam zajęło kilka minut. Dziękujemy wam bardzo.
A, no, pogoda się mocno popsuła.
Zobaczcie, co się dzieje za oknem. A to może w naszym wyścigu wiele zmienić, bo musimy jechać oczywiście wolniej, więc...
Tak, a też przez to, że jedziemy innymi trasami, to u nich może być lepsza pogoda, w sensie może mniej padać, przez to mogą jechać szybciej, więc wszystko tak naprawdę może się jeszcze zmienić.
Tak.
Zobaczcie, jaka jest pogoda, leje deszcz, jest dramatycznie, człowieku, jak z filmu normalnie.
Ale to nie przeszkadza, to nie przeszkadza. My mamy przewagę, że wiemy, gdzie to miejsce jest, dlatego jak wysiadamy, od razu tam lecimy i mam nadzieję, że to my będziemy wygraną drużyną.
Dokładnie. Tak jest.
No i coś by wziął. Ale dobra, wygramy, to będziemy czekać w restauracji. Wiesz, w końcu jedziemy w bezpośrednim transporcie.
Dziewczyny, może chcecie z nami tam zjeść sobie w lewo.
Uuu.
Kurczę, zjadłabym coś sobie po szkole.
No.
Ej, ale to żaden problem, dojedziemy do ciebie, to możesz wziąć Mercedesa i pojedziemy.
No. A masz prawko?
Wow.
Ja mogę prowadzić.
O, ej, to w sumie ja bym się nawet przejechała. Mam ci dać auto, dobra. Dobra, robimy to. Nie, serio?
<laughs>
Ty to rozumiesz, że jest prawie dziewięćdziesiąt dziewięć procent szans, że my to wygramy?
Jest jeszcze szansa, że im się zatrzymali jacyś widzowie, którzy ich wzięli bezpośrednio, a myśmy mieli jedno.
Nie, nie ma szans.
Nie ma.
Nie ma.
Patrzcie, widzowie, przez...
Słuchajcie, patrzcie tu! Tak, tu były te belki! Ale ja nie spadłem z tej belki. A ty pła- nie, a ty płakałeś, bo wpadłeś do wody pierwszy raz w życiu.
Nie spadłeś?
Mamy szesnasta czterdzieści sześć. Wyjechaliśmy piętnasta piętnaście, więc dosłownie półtorej godziny zajęło nam dojechanie do tego miejsca.
I usłyszeliśmy, proszę państwa, że pewna drużyna jest tak samo blisko jak my, więc jest, jest presja.
Dzielą nas minuty dosłownie.
Dzielą nas minuty, więc będzie trzeba biec.
Ej, Asia, zostały nam dwie minuty! Ej, co jest? Dwie minuty do miejsca i słuchajcie, tu jest rondo, które ja poznaję. I kochani, wy nie macie pojęcia, ile emocji to wzbudza we mnie. Tutaj wszystko się zaczęło.
Dobra, kochani, lecimy na podwózkę!
Let's go! Ale Merol. To jest grubo. pięćdziesiąt osiem na godzinę, nie ma co szybciej jechać, słuchajcie. Warun jest hardkorowy, nie wyobrażam sobie stać w takich warunkach, nie? To by był koniec, ale u nas to jest dopiero początek. Pięknej, ostatniej prostej do wygranej. Kurczę, ciekawe co robi reszta, nie? Bo my teraz wsiedliśmy tak naprawdę do samochodu i no już do samego celu sobie dojedziemy, ale co u reszty?
To Michu, może zobaczmy co u Alana i Karola.
Oh yes.
Ej, to jest to?
Tak.
To jest ta wyspa!
Ej, to jest ta wyspa!
O, o nie! Jakieś auto podjechało! Oby to nie oni, błagam!
Ej, to jest takie czarne auto.
Dobra, ej, jesteśmy! Lecimy!
Uwaga!
Tam czy dół.
A, tutaj to...
Tu, tu, prawo, prawo. Dzięki bardzo, miłego.
Luzik, na razie, heja!
A, tu ślisko! A! No nie! W lewo, w lewo! Tak! Patrzcie, kochani, to jest to!
Ej, widzę te motorówki śmierdzące!
Odbierzcie! No nie! Telefon mi się ściął od deszczu. Uwaga! Nie! Nie!
Dzwoń, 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 dzwoń.
Nie, ktoś dzwoni! Ktoś dzwoni! Halo! Jesteśmy!
Jesteśmy!
Co?
Kto jest na miejscu? Kto wygrał?
Kto jest na miejscu?
Jak Michu jedzie autem? O co chodzi?
Tak?
Jesteśmy my! Ale my jesteśmy idealnie!
Jesteśmy idealnie!
O nie! O nie! Szybko biegniemy!
Nie da się być bardziej dokładnie niż my!
Tak! Tak, dokładnie jesteśmy na tym miejscu!
Pierwszy raz!
Mati! Ej, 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 ej!
Czyli trzeba było tam, kochani!
Pierwszy raz w drużynie, pierwszy raz takie trio i wygrywamy!
I człowieku godzina!
Kurde!
A niech to, czyli tu się kończy nasza perspektywa?
Sekundy, sekundy. Chłopaki to są, wiecie, wielkie braterstwo i oni musieli po bratersku wygrać. Dajmy im tą jedną wygraną. Pokażemy im w następnym odcinku. Widzimy się piętnasta trzydzieści, ble.